Drodzy bracia i siostry, to przedostatnia niedziela roku kościelnego. Dlatego dzisiejsze Słowo Boże mówi nam o rzeczach ostatecznych, o tym, co dziać się będzie na końcu czasów. Trzeba jednak pamiętać, że w języku greckim, w którym napisany jest Nowy Testament, słowo telos, które oznacza koniec, oznacza także cel. Kiedy Pan Jezus mówi w Ewangelii o końcu, mówi zarazem o celu. Dla ludzi, którzy w Niego nie wierzą, to jest tylko koniec. Natomiast dla nas to jest koniec jednego etapu i cel, do którego zmierzamy, w którym rozpoczyna się drugi etap. To znaczy to, co Pan Bóg dla nas wszystkich przygotował. Ewangelia ta dzisiejsza rozpoczyna się od słów mrożących krew w żyłach. O tym, że wszystkie moce zostaną zachwiane, że słońce się zaćmi, że księżyc straci swój blask, że gwiazdy będą spadać. Właśnie, że moce niebios zostaną wstrząśnięte. Ale to się owszem wydarzy. Mówią o tym astrofizycy, astronomowie, że za miliardy lat dojdzie do tego, że słońce wybuchnie, że spali ziemię, że zajdą inne bardzo poważne procesy, ale to miliardy lat. To można by powiedzieć nie dotyczy naszego życia, chociaż niektórzy ludzie się tym martwią i już planują, jak tu uciec z systemu słonecznego i zamieszkać na innych planetach, bo ich trochę odkryto, być może tam są warunki do życia i że w ten sposób ludzkość uchroni się przed zagładą. Ale to są mrzonki tak naprawdę, ponieważ wcześniej czy później wszędzie nadejdzie koniec. To te wyrażenia, że słońce się zaćmi, że księżyc straci swój blask, że gwiazdy będą spadać, mają też inne znaczenie, dlatego że w starożytności, w pogaństwie starożytnym bogowie to byli właśnie słońce, księżyc, w języku greckim Helios, Selene, czy gwiazdy, planety. Do tej pory planety nasze, nie wiem, czy sobie tego to uświadamiamy, noszą nazwy czy imiona bogów pogańskich, jak Merkury, Wenus, Mars.
Jowisz, Saturn to bogowie z panteonu rzymskiego, zwłaszcza Jowisz, który był najważniejszym bogiem Rzymu, ale czczono też oczywiście i słońce, czczono i księżyc. I Pan Jezus zapowiada też w tym drugim znaczeniu, że religia pogańska upadnie, że to wszystko, na czym ci ludzie wtedy oszukani przecież przez złego ducha, w czym pokładali ufność, w czym mieli nadzieję, właśnie w Jowiszu, czy w Słońcu, czy w Wenus, czy też w Księżycu, który pięknie po grecku nazywa się Selene, czy Luna po łacinie, że to wszystko też straci swój blask i że, że upadnie. I tak rzeczywiście się stało, bo te wszystkie bóstwa pogańskie zostały strącone ze swoich piedestałów, zniszczone, czy to przez czas, czy przez ludzi. Pamiętamy tylko o nich dlatego, że ktoś o nich pisał. Straciły tę rolę, jaką miały wtedy, fałszywą rolę, bo przecież nie były żadnymi bogami. To było jedno wielkie oszustwo. I tak się też dzieje i w naszym życiu, bo i my mamy nasze bożki, które mają inne imiona. To już nie jest Jupiter, czy Jowisz, czy Słońce, czy Księżyc, czy Wenus, czy inny jakiś bożek z tamtych starych pogańskich, ale to są te rzeczy, na których opieramy swoje życie, które dają nam bezpieczeństwo, które według nas dają nam szczęście. To pieniądz, różne przyjemności, nasze plany, które się mają spełnić. I o tych bożkach też mówi Pan Jezus, że one się zaćmią, że to, co w naszym życiu jest słońcem, jeśli to nie jest On, On, słońce sprawiedliwości, to ono się zaćmi, że księżyc, że to, co powiedzmy jakoś oświetla noce nasze, według nasza wiedza i tak dalej, że to też straci swój blask, że nasze gwiazdy, nasze rzeczy, w których pokładamy ufność, celebryci, że będą upadać, co się zresztą dzieje, sami jesteśmy tego świadkami. I Pan Jezus nas przed tym przestrzega, żebyśmy właśnie nie pokładali w tym nadziei, bo wtedy skazujemy się na cierpienia.
Mówi gdzie indziej Pan Jezus o tych samych rzeczach, dodając, że ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu tego, co ich czeka. I tak się dzieje rzeczywiście, że jeśli dotykają nas ciężkie doświadczenia i to wszystko, na czym opieraliśmy do tej pory nasze życie, gaśnie, traci swój blask, upada, wtedy rzeczywiście pochłania nas lęk, jeśli tą, tym oparciem nie jest Jezus Chrystus. On mówi, kiedy się to dziać zacznie, mówi to do chrześcijan, mówi to do nas, do Jego uczniów. Podnieście głowy, nabierzcie ducha, bo zbliża się wasze odkupienie, bo ja będę mocą w waszej słabości, w tych wszystkich rzeczach ostatecznych, przez które każdy z nas przejdzie. Ewangelia jest dobrą nowiną. To nie jest straszenie człowieka tym, co go czeka, co jest nieuniknione. To jest obietnica celu, do którego zdążamy i który najgłębiej w naszych sercach pragniemy. Tego celu, którym jest On, On Jezus Chrystus, On sam, który pragnie nam dać to szczęście, w którym sam żyje. Więc dlatego przeżywamy to zakończenie roku kościelnego i te słowa Boże, które mówią nam o przemijalności, o rzeczach ostatecznych, z nadzieją, z tą nadzieją, którą jest On sam, bo święty Paweł nazywa w pierwszym liście do Tymoteusza i to w pierwszym wersecie nazywa Jezusa Chrystusa naszą nadzieją. Te rzeczy ostateczne są właśnie po to, aby wzbudzić w nas nadzieję, aby powierzyć się Panu, miłosiernemu sędziemu, przed którym każdy z nas stanie i owszem, zostanie osądzony w miłosierdziu, w tym miłosierdziu, któremu się powierzamy. Chyba że ktoś zamknie się na nie, że je odrzuci, że wybierze tę perspektywę, którą świat mu obiecuje i która wydaje się jasnością, ale która ostatecznie okaże się ciemnością, która się zaćmi, straci swój blask i upadnie. Oby nikogo z nas to nie spotkało, obyśmy zawsze zachowali żywą nadzieję i ufność w naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam dziś o sobie i o tej nadziei przypomina, przypominając jednocześnie i ostrzegając nas, byśmy nie pokładali ufności w tym, co przemija, a jedynie używali tego i to używali z miłością, dzieląc się tym, co otrzymaliśmy z naszymi braćmi i siostrami, aby nas przyjęli do wiecznych przybytków. Amen.